Cześć, witam w E8, a tak w ogóle to, przepraszam, ale nie będzie to takie dokładne jak wcześniej. No i tak ogólnie to się postaram zrobić coś lepszego. Ponieważ tam, jak widzieliście, był domek Sawanny. No był. No. A teraz tego domku nie ma. Pam, pam, pam. No niestety, przepraszam. Tego domku teraz nie ma, ponieważ rozwaliłam go, bo był straszny bałagan w moim pokoju i dlatego go wywaliłam. Tak sobie pomyślałam, że no tak, przecież ja miałam nagrywać filmy. O ja, co ja teraz zrobię? No i tak sobie pomyślałam, że po prostu już nie będziemy nagrywać tego domku. No i po prostu jakoś się obejdzie bez niego. No i to taka ważna informacja. Jak ktoś lubi ten serial Sawanna w szkole, więc zaczynamy. Mam torbę! Au. Tak, mam już torbę, ale najważniejszego nie mam. Czyli Berengar mi się zgubił. Wyszłam z domu i tak sobie pomyślałam. Gdzie w ogóle jest Beri? Berengar! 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 Halo, Berengar! To się już nie nadaje. Kawia i Berengar sobie gdzieś poszli. Ja zostałam sama. Au, jeszcze mi ucho walnęli. No trudno. Tak jest. To jest niemożliwe. Byliśmy przyjaciółmi z Berengarem, a teraz już nie. Dopóki Kawia nie przyszła, to ona wszystko to namieszała. Nie wiedziałam, że Kawia jest taka okropna. Ktoś idzie. Może to Beri? Może to Berengar i moje życie będzie w końcu uratowane.
Przepraszam, dziecko, ja chcę przejść. Ale to tylko jakaś stara kobieta, matko. Denerwująca jeszcze. A nie, jednak nie posuń się. Może pani sobie uważać, jak pani mówi? Cicho. O matko. O matko, ja chyba stoję przed Berengarem. Przepraszam, Savi. Nie, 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 nie. Nie. Może i nie. Ale jest taka sprawa, bo wiesz, nie mogę znaleźć w ogóle Kawi. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie ona jest? No i chciałam ci po prostu pomóc. Ja akurat wiem, gdzie jest, ale ci nie powiem. No to cię z nią lubiłam. I ty mnie, tak? Auć. Tak? W sumie. Ej, a czemu ty płaczesz? Nie płaczę. Czy ja wyglądam, jakbym płakała? Tak, masz tutaj łzy i tutaj, i tutaj, i tutaj i płaczesz. Coś jest nie tak? Nie? A w każdym bądź razie nie interesuje mnie to. O, co za bezczelny Berengar. Au. Na szczęście nic się nie stało, tak ogólnie. Co ty w ogóle robisz? Wiesz, że już nie przyjaźnimy się i nie wrócimy do dawnej przyjaźni. Co ty powiedziałeś? Czyli ty mnie już nie lubisz? Jasne, że cię nie lubię, po co bym miał cię lubić? Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Tylko przyjaciółmi. Powiedz, dlaczego nie chcesz się ze mną przyjaźnić? Ponieważ dlatego, że... No. <laughs> Bo... No mów. Bo wolę już Kawię. No tak, ale to nie znaczy, że nie możesz się ze mną przyjaźnić. Nie możesz mieć dwóch przyjaciółek? A właśnie, że nie. Ej, poczekaj, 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 Berry. Poczekaj.
Już nigdy więcej nie poczekam. Oddalę się od ciebie. Czemu zawsze musi mnie kopać? Berengar. Głupie imię. Berengar, masz głupie imię. A ty jeszcze gorszy. Właśnie, że ja mam ładne, wiesz o tym. Piszcie w komentarzach, jakie imię wam się bardziej podoba, Sawana czy Berengar. Jeśli Sawana, piszcie Sawana, a jeśli Berengar, piszcie Berengar. Bardzo proszę, piszcie w komentarzach, piszcie, piszcie, piszcie. Proszę. Z tym sobie gadasz? A nic. <laughs> Dobra, już oddalam się od ciebie. Dziwna jesteś. O, proszę, proszę. Berengar. Zgłupiał jeszcze bardziej. Myślałam, że zmądrzeje. W sumie to nie wiem. Dalmi! Ktoś mnie woła. Muszę iść. Co? Wyglądasz jak dalmatyńczyk. A co, nie jestem? Jesteś jamnikiem. Nie, nie. Piszcie w komentarzach, czy ja jestem dalmatyńczykiem, czy jamnikiem. Jeśli dalmatyńczykiem, dajecie łapkę w górę. A jeśli jamnikiem, dajecie łapkę w górę. Nie, jeśli dalmatyńczykiem, dajecie łapkę w górę, a jeśli jamnikiem, to też dajecie łapkę w górę, bo musicie zawsze dawać łapkę w górę. Jak nie chcecie dawać łapki w górę, to dajecie łapkę w górę. Dobra, Dalmi, idź już sobie. Ej, a czemu tu jest tak mokro i czemu ty mnie przywołałeś w ogóle tutaj? No, mów. A tak w ogóle to jest ten jamnik z limitowanej edycji, tamten to była podróba. I on, <clears throat> tak, to była podróba tego jamnika. Tak, to jest ten jamnik z limitowanej edycji, już wam go pokazuję. To jest ten. I on jest z edycji farb, tutaj ma takie coś, tutaj on ma tutaj połyskującą farbę śliczną. I tutaj, dobra. No i tak, taka mała ciekawostka, że to jest to nie jest podróba, tylko to jest oryginał, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Podróby są różne. No i chciałam tak tylko powiedzieć. No dobra, no więc przejdźmy do filmu. Nie wiem, nie pamiętam, na czym skończyłam. Dobra, nie będę się przyjaźnić z Berengarem, a co mnie to obchodzi, czy on chce się ze mną przyjaźnić, czy nie. Ech. Myślałam, że nasza przyjaźń będzie taka silna i mocna i będziemy się ciągle, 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 ciągle przyjaźnić. I będzie taki super, a jednak nie. Pam, pam, pam. Kawia wszystko zepsuła. Gdyby nie Kawia, byłoby super. Pff, co za życie. Życie to